Witaj, cieszę się, że jesteś tutaj. Dziś opowiem Ci historię chłopca z ulicy, który spojrzał w oczy bogatemu mężczyźnie i powiedział: ten zegarek należał do mojego ojca. Zniknął, gdy byłem dzieckiem. Zanim przejdziemy dalej, napisz w komentarzu, co o tym myślisz i skąd jesteś. I pamiętaj, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Poranek w Krakowie był wilgotny i chłodny. Powietrze pachniało starym brukiem i niedopaloną kawą z pobliskiej kawiarni, a gęste chmury wisiały nad ulicami jak ciężka zasłona, ukrywająca coś, co miało dopiero zostać odkryte. Przy ulicy Karmelickiej, między sklepami z pamiątkami a kioskiem z gazetami, tłum ludzi przeciskał się w pośpiechu, zerkając nerwowo na zegarki. Ale jeden chłopiec stał nieruchomo. Miał dwanaście lat, może mniej. Brudne policzki, podarte spodnie, za duże buty, których sznurowadła ciągnęły się po ziemi. Twarz drobna, chuda, ale oczy, oczy nie pasowały do wieku. Patrzyły jak u dorosłego, który zbyt wcześnie poznał chłód świata. Jasiek nie czekał na nikogo, a jednak jego spojrzenie błądziło po twarzach, jakby szukał odpowiedzi. I wtedy go zobaczył. Czarny Mercedes zaparkował na światłach awaryjnych, nieco z boku. Z samochodu wysiadł elegancki mężczyzna w ciemnym, wełnianym płaszczu, z aktówką ze skóry i telefonem przy uchu. Jego ruchy były pewne, głowa wysoko uniesiona, spojrzenie skupione. W tłumie ludzi wyróżniał się nie bogactwem, ale obecnością. To był Witold Rogoziński, nazwisko znane z gazet, z billboardów, twarz kojarzona z luksusowymi inwestycjami i donacjami charytatywnymi, z których tak chętnie korzystały media. Jasiek cofnął się o krok, jakby coś w nim drgnęło. Spojrzenie chłopca zatrzymało się nie na twarzy mężczyzny, ale na jego nadgarstku. Skórzany pasek. Stalowa koperta. Zegarek. Nie jakiś tam nowoczesny, drogi model. Ten był klasyczny, z delikatnym przetarciem po lewej stronie koperty. W jego oczach natychmiast zapaliło się światło. To był ten zegarek. Serce zaczęło mu bić szybciej. Głos matki rozbrzmiał w jego głowie, jak echo, twój tata nosił taki zegarek. Dostał go od swojego ojca. Nosił go codziennie. I zniknął razem z nim. Nie mógł się mylić. Każdy detal pasował. Jasiek podszedł niepewnie, ale stanowczo, ignorując ludzi, którzy go mijali, jakby był niewidzialny. Zatrzymał się tuż przed Witoldem, który właśnie kończył rozmowę przez telefon. Mężczyzna uniósł brwi, zaskoczony obecnością chłopca. Jasiek patrzył mu prosto w oczy. Bez strachu. Z bólem. Ten zegarek należał do mojego taty.
Zniknął, kiedy byłem dzieckiem. Słowa zawisły w powietrzu jak grzmot przed burzą. Witold zmarszczył czoło, spojrzał na zegarek, potem znów na chłopca. Nie powiedział nic. Ale coś w jego oczach się zmieniło. Coś pękło. Jak masz na imię? Zapytał po chwili cicho. Jasiek. Jaś Głowacki. Cisza znowu zapadła. Witold przełknął ślinę. Nazwisko zabrzmiało znajomo. Bardzo znajomo. Ale to było niemożliwe. Przecież Głowacki. Nie, to był przypadek. Skąd wiesz, że to ten sam zegarek? Zapytał ostrożnie, jakby próbował podważyć prawdę, której się bał. Bo z tyłu ma groę. S G, odparł Jasiek. To były inicjały mojego taty. Stanisław Głowacki. Witold zamarł. Przeniósł wzrok na zegarek. Zdjął go drżącymi dłońmi. Obrócił. I zobaczył. Dwa litery, wyryte subtelnie, ledwo widoczne. S G. Zrobiło mu się zimno. Świat wokół przycichł. Dźwięki ulicy zdawały się odpływać gdzieś daleko. Jasiek patrzył na niego z wyczekiwaniem, ale i czymś więcej, z nadzieją. Jakby właśnie znalazł kawałek układanki, którego brakowało przez całe życie. Witold poczuł, jak coś ciężkiego osiada mu na piersi. Ten zegarek dostał go przed laty od swojego wspólnika, Marka S., tuż po tym, jak jeden z ich księgowych zniknął bez śladu. Marek powiedział wtedy tylko, masz, dobra rzecz. Nie pytaj. Lepszy w twoich rękach niż w zapomnieniu. Nigdy nie zapytał. I teraz, po tylu latach, to pytanie wróciło razem z chłopcem, który wyglądał jak duch przeszłości. Chodź, powiedział w końcu. Pójdziemy gdzieś, gdzie można usiąść. Weszli razem do małej, cichej kawiarni naprzeciwko kościoła. Jasiek usiadł niepewnie, nadal patrząc na zegarek, który teraz leżał na blacie między nimi. Witold zamówił herbatę. Milczeli. Ale w tej ciszy było wszystko. Witold miał sto pytań. Ale jedno było najważniejsze. Twój tata. Co się z nim stało? Jasiek spojrzał przez okno. Mama mówiła, że wyszedł z pracy i nigdy nie wrócił. Miała wtedy łzy w oczach. Powtarzała, że zniknął jak kamień w wodę. I że przed tym wszystkim miał przyjaciela.
Bardzo bliskiego. Bogatego. Ale coś ich poróżniło. Witold poczuł, jak ziemia usuwa mu się spod nóg. Wypił łyk herbaty, ale nic nie pomogło. Prawda zaczynała wyłaniać się z mroku. Prawda, której nie chciał znać. Ale już było za późno. Zegarek nie był tylko zegarkiem. Był kluczem. Do przeszłości. Do winy. Do dziecka, które nie przestało czekać. I w tej chwili Witold wiedział jedno, ten chłopiec nie pojawił się przypadkiem. To było dopiero początek. Czas zdawał się płynąć inaczej w tej kawiarni, w której dwie dusze siedziały naprzeciwko siebie, jedna, zagubiona przez życie, druga, zagubiona przez wspomnienia. Na zewnątrz Kraków toczył się jak zwykle, tramwaje dzwoniły, przechodnie mijali się w pośpiechu, liście tańczyły w jesiennym wietrze. Ale wewnątrz, przy małym, drewnianym stoliku z zarysowaniami po dawnych filiżankach, coś się budziło. Coś, co przez lata spało głęboko ukryte w przeszłości Witolda. Zegarek leżał pomiędzy nimi jak relikwia. Jasiek nie spuszczał z niego wzroku. Witold nie spuszczał wzroku z Jaśka. Nie mógł się oprzeć wrażeniu, że patrzy na twarz, która coś w nim porusza. Nie fizycznie, to nie było podobieństwo do nikogo, kogo pamiętał. To było coś głębszego. Coś, co tliło się w spojrzeniu chłopca, mieszanka dumy i bólu. Taki sam błysk widział kiedyś u kogoś innego. Dawno temu. Jak długo mieszkasz na ulicy? Zapytał cicho Witold, łamiąc ciszę jak suchą gałąź. Odkąd mama zmarła. Głos Jaśka był spokojny, jakby wypowiadał zdanie wyuczone, odcięte od emocji. Najpierw byłem u cioci. Potem w domu dziecka. Uciekłem. Witold zacisnął dłonie na filiżance. Wiedział, co oznacza taka ucieczka. Widmo ulicy, przemoc, głód, strach. Ten chłopiec nosił w sobie wszystko, co system przestał zauważać. A twój ojciec? Zapytał, mimo że znał już częściowo odpowiedź. Nie wiem. Mama mówiła, że kiedyś miał przyjaciela, wspólnika w pracy. Że coś się między nimi wydarzyło. Że tata coś odkrył i zniknął. Nikt go nie szukał. Policja powiedziała, że pewnie sam odszedł. Ale mama nigdy w to nie wierzyła. Witold oparł się ciężko o oparcie krzesła. W głowie zaczęły się układać obrazy sprzed lat. Praca w biurze z Markiem. Wspólne noce nad papierami firmy. I Stanisław Głowacki, cichy, rzetelny, sumienny księgowy.
Ten, który znał każdą liczbę, każdą fakturę. I ten, który zniknął bez słowa po jednej, bardzo niewygodnej rozmowie z Markiem. Nigdy nie zadał sobie trudu, by zapytać, dlaczego Stanisław odszedł tak nagle. Marek powiedział wtedy tylko, zrobił zamieszanie. Nie pasował do nas. Lepiej, że go nie ma. A potem przyniósł zegarek. Jasiek, powiedział Witold, wstając nagle. Muszę coś sprawdzić. Zabiorę cię na chwilę do mojego biura. Dobrze? Chłopiec skinął głową. Jego twarz nie zdradzała emocji, ale w oczach pojawiła się iskra nadziei. Nadziei, której już dawno nie czuł. Biuro Witolda znajdowało się kilka przecznic dalej, w nowoczesnym budynku ze szkła i stali, wzniesionym na miejscu dawnej kamienicy. Portier spojrzał z niedowierzaniem, gdy zobaczył szefa z obdrapanym chłopcem u boku, ale nie ośmielił się zapytać. Witold zaprowadził Jaśka do swojego gabinetu na ostatnim piętrze. Widok na Wawel był imponujący, ale obaj patrzyli gdzie indziej. Na regał z dokumentami, zamknięty starym kluczem, który Witold wyjął z dolnej szuflady biurka. Serce biło mu mocniej, gdy otwierał metalowe drzwiczki i wyciągał starą, zakurzoną teczkę z nazwiskiem Stanisław Głowacki na okładce. Przez chwilę w pomieszczeniu panowała absolutna cisza, przerywana tylko szelestem przewracanych stron. W środku były kopie raportów, notatki służbowe, ręcznie pisane sprawozdania. Ale coś przykuło uwagę Witolda. Koperta. Bez adresata. Zgięta na pół. Drżącymi palcami otworzył ją i wyjął kartkę. Pismo było znajome. Styl prosty, stanowczy. Treść niszczycielska. Witku, jeśli to czytasz, to znaczy, że moje pytania były zbyt niewygodne. Marek powiedział, że milczenie będzie lepsze dla wszystkich. Ale ja nie potrafię milczeć. Nie wiem, co zrobi. Ale jeśli coś mi się stanie, wiedz, że nie przestałem ci ufać. Zawsze myślałem, że jesteś inny. Zegarek zostawiam tobie, niech przynajmniej on przetrwa prawdę. Witold osunął się na krzesło. Twarz miał pobladłą, oczy wilgotne. Jasiek stał obok, patrząc z niepokojem. To był twój tata, wyszeptał Witold. I ja nie miałem pojęcia. Zegar na ścianie tykał cicho, odmierzając czas, który nagle zaczął mieć zupełnie inne znaczenie. To nie był już tylko chłopiec z ulicy. To był syn człowieka, którego milczenie kosztowało życie. A on, Witold, choć niewinny bezpośrednio, pozwolił, by ta prawda została zakopana pod latami luksusu i wygody.
Jasiek wciąż milczał. Ale jego oczy mówiły wszystko. I nie były już pełne bólu. Były pełne siły. Co teraz? Zapytał cicho. Witold podniósł wzrok. Po raz pierwszy w życiu poczuł ciężar odpowiedzialności nie jako biznesmen, lecz jako człowiek. Teraz muszę naprawić to, co się da. I jeśli pozwolisz, chciałbym zacząć od ciebie. Za oknem zapadał zmierzch. Kraków rozświetlały latarnie. Ale w tym jednym biurze, wysoko nad ulicami, wreszcie zapaliło się prawdziwe światło. Czasem to nie krzyk przerywa ciszę, ale szept. Tak samo niekiedy największą burzę wywołuje jedno spojrzenie. Od momentu, gdy Witold przeczytał list Stanisława Głowackiego, coś w nim pękło. Coś, co przez lata było zamurowane pod warstwami rutyny, sukcesu, wygody. Teraz siedział w milczeniu, w tym samym biurze, które wcześniej wydawało się jego twierdzą. Ale dziś wydawało się puste. Niegodne. Jasiek siedział obok, niecierpliwie obracając zegarek w dłoniach. W jego oczach nie było już tylko smutku. Pojawiło się coś nowego, duma. Znalazł odpowiedzi, których szukał przez całe dzieciństwo. Nie były łatwe. Nie były czyste. Ale były prawdziwe. Następnego dnia Witold zabrał Jaśka na cmentarz Rakowicki. Pogoda była chłodna, ale słoneczna, jakby październik chciał się jeszcze przypomnieć złotem liści. Przed grobem z marmurową płytą, na której widniało wyryte Stanisław Głowacki, dziewiętnaście sześćdziesiąt sześć dwadzieścia zero osiem, chłopiec klęknął i położył zegarek na płycie. Przepraszam, że tak późno, tato, powiedział cicho, niemal szeptem. Ale znalazłem go. I siebie też. Witold stał obok, z rękami splecionymi za plecami, wpatrując się w imię na nagrobku. Miał ochotę coś powiedzieć, wyznać, przeprosić, ale wiedział, że pewnych słów nie da się wypowiedzieć na głos. Zamiast tego z kieszeni płaszcza wyjął mały, czarny notes, stary notatnik Stanisława, który zachował się w aktach firmy. Położył go obok zegarka. Symbolicznie. Cicho. Po powrocie do biura Witold podjął decyzję, która wstrząsnęła jego najbliższym otoczeniem. Ogłosił, że przekaże część swojego majątku na fundację wspierającą dzieci z domów dziecka. Nazwał ją Fundacja Głowacki Czas na Prawdę. Pracownicy patrzyli na niego z niedowierzaniem, niektórzy szeptali o kryzysie, inni o nawróceniu. Ale dla niego liczyło się tylko jedno, żeby przestać milczeć. Tymczasem Jasiek, z pomocą Witolda, rozpoczął naukę w prywatnej szkole z internatem pod Krakowem. Początki były trudne. Dzieci z bogatych rodzin patrzyły na niego z góry.
Ale Jasiek miał coś, czego nikt nie mógł mu odebrać, hart ducha i świadomość prawdy, którą sam odkrył. I miał jeszcze jedno, kogoś, kto wreszcie go nie zostawił. Witold przyjeżdżał regularnie. Nie jako opiekun. Jako człowiek, który uczył się być ojcem, choć nie z krwi. W ich relacji nie było wymuszonych uścisków, prezentów bez znaczenia, ani fałszywych obietnic. Była szczerość. I powolne budowanie zaufania. Krok po kroku. Jak cegła po cegle w zniszczonym murze. Kilka lat później, w eleganckiej sali szkolnej, odbywało się uroczyste wręczenie nagród w konkursie literackim. Jasiek, już wysoki, pewny siebie, ubrany w prosty, ale elegancki garnitur, wszedł na scenę z kartką w dłoni. Uśmiechnął się lekko, spojrzał w tłum. W pierwszym rzędzie siedział Witold, dumny, z wilgotnymi oczami. Napisałem ten tekst, bo wiem, jak to jest nie znać prawdy. Jak to jest czekać latami na jedno spojrzenie, które powie ci więcej niż tysiąc słów, zaczął Jasiek spokojnym, głębokim głosem. Nie każdy bohater nosi pelerynę. Czasem wystarczy, że zatrzyma się przy dziecku, które świat pominął. Że spojrzy mu w oczy. I nie odejdzie. Sala zamilkła. Nie było bro. Nie od razu. Ale potem rozległy się powoli, cicho, pojedyncze uderzenia dłoni, które przerodziły się w burzę oklasków. Po uroczystości Jasiek podszedł do Witolda. W dłoni miał ten sam zegarek, wypolerowany, ale z widocznymi śladami czasu. Podał go mężczyźnie. Trzymaj. Ale teraz już wiemy, do kogo naprawdę należy. Witold nie odpowiedział. Tylko uśmiechnął się. A w oczach miał coś, czego nie widziano w nich od lat, pokój. Na zewnątrz padał pierwszy śnieg. Cichy, lekki. Jakby świat postanowił od nowa zapisać ich historię. Ale tej nikt już nie zapomni. Ta historia pozostawi cię bez słów. A na naszym kanale znajdziesz wiele podobnych. Zasubskrybuj teraz i nie przegap żadnej.